Siema wszystkim, tu Kador. Dzisiaj gram sobie w Black Opsa 2 single player.
Take him down.
No i przejdziemy sobie tę misję, już jestem dość daleko, grę przechodzę drugi raz, tak z czystej ciekawości.
Come on, you sick fucking bastards!
Dobra. Pora tu parę osobom dokopać. Ale fail. <laughs> Nie, no to było dobre. Komu ja tam strzeliłem?
Come on, you sick fucking bastards!
Już daj.
Get out of here! Go back to your home! Stay inside!
Mason, do you still have the precious cargo?
Dobra, no to lecimy.
Affirmative.
Proceed to the army checkpoint beyond the slums.
Gdzie tam miałem iść?
You'll be directed to the Nexus prisoner exchange site.
Okej. Dobra, ty jak tyś? Mason. No to chodź, Mason, no mów, gdzie mam iść.
The slums are a war zone. I must be allowed to protect myself, eh? Give me a weapon.
Give him what he wants, Mason. That's an order. Hudson out.
Damn it.
What are you doing?
You asked for a weapon. You didn't say anything about ammo.
Dobra, Mason, wycwaniłeś się, pokazujesz, że ty tu rządzisz. No ja tu jestem tylko taka obstawa. Lecimy, lecimy.
Woods, take point. I'll keep Noriega in check.
No. Z buta wjeżdża, z buta wjeżdża.
U.S. forces are pushing into the city. Invasion's in full swing. Push on. Watch for friendlies and local non-combatants. We got infantry all around. Stay in cover.
On the balcony, right side!
Take whatever route you can. Don't worry if we get split up. They got a heavy gun bunkered on the balcony. All hands on deck. Move on my go.
Kurczę, jak ktoś tak jak ja się przerzuci z multi w Battlefieldzie trójce na taki, no chociażby single w Black Opsie dwójce. O matko. Szok pod każdym względem, i czy graficznym, czy jeżeli chodzi o animację. Dobra. Nie ma tak dobrze. No kurde. A nie! <laughs> I kolejny fail, ja nie. Ciekawe, gdzie był checkpoint. Cholera. Dobra, to teraz zrobimy jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Ginąć mi tu.
Got the high ground, rooftops and windows.
Cholera. Mówię, jak ktoś się przerzuci z Battlefielda na kod, to uhuhu. No co to cały czas mi tu wybucha? To ten w oknie pewnie. Nie, to ten. No chłopcy, gincie szybko. Ja chcę przejść grę, żeby móc grać w inną grę. Bo gdy przejdę inną grę, to będę grał w inną grę. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Cyk, cyk. Ole! Destrukcja 4-0. Przynajmniej takie coś dali. Dobra, dobra. Tam jesteś. Co do singla w Black Opsie 2? No jest bardzo ciekawe. Multi wypowiem się w innym odcinku. Przy gameplayu. A single jest... No... Nie powiem na niego nic złego, jest fajny. Jest bardzo efektowny, jest... Trzyma tempo. Jest akcja. Cholera. Są wybuchy. Czyli to, co jak zwykle ma Call of Duty, co w Call of Duty lubimy. Czyli jak zwykle jest dobrze. Skoro tak. Względem technologicznym, no to już ja może nawet pozostawię to bez komentarza. Wszyscy wiemy, jak jest. Trudno. Oj, sorry. O cholera. Kurde, kolego, sorry, nie mam defibrylatora. A, już zniknąłeś. Okay. Dobra, to było dziwne. No zaraz znowu zabiję swoje. Dobra, macie, macie. A ten samochód szybciej sam wysadzę. No. I teraz daj mi spokój. To ja... A no jakoś tu. Cholera wie co? Znalazłem. Narzucam tego. Co się tam będę ograniczać. Co to, co? Kurde. Dobra, to jest mój.
O żal. Moreira. Dobra.
Fucking mess.
Dobra, kontynuuję tutaj dalej moją kampanię.
It wasn't much better before the raid. Hudson, it's Mason. We're almost at the checkpoint. Just a couple more blocks. Hudson. Damn it. I don't know what the hell's going on with comms, Woods.
O.
Don't sweat it, Mason. Tess always screwing up.
Znajdźka.
Shh, do you hear that?
I hear it.
Ale się czaicie normalnie, chłopcy.
He's hurt bad, Mason.
O. Dobra, to mi się podobało. Mimo że już to widziałem, bo jak już mówiłem, przeszłem to już raz. To mi się to nadal podobało. O, mogę tu wejść nawet. Ale po co? Ale po co? Flashbangi z multika!
Gotta get after him.
Ale wy nie gracie w multik.
Knew we were getting that son of a bitch too much freedom.
Bo właśnie tu zginęliście. Kurde, myślałem, że kolejna znajdźka. Nie ma tak łatwo. Brniemy do przodu, do przodu. O, w dupę. No! Jaki żal. Pewnie misja od początku. O. <laughs> Ja tu się ośmieszam normalnie, kurczę, jakbym... Mówię, ja już to przeszedłem raz, ale o, dupa. No, komu ja mam w końcu pomóc? <laughs> Ja nie wiem. Dobra, wybaczcie mi, wybaczcie, się trochę znowu głupiłem. Aj. Tak to jest, jak się gra i nagrywa. Tak to jeszcze jakoś tam coś rozumiem. Taką dupa. Aha, ja miałem zrobić to.
From this point on, you don't even fucking breathe unless we say it's okay.
Hell, we've already been.
Move! Gunship strike! Inbound!
O kurde. No to tak jak ta scena, co ten helikopter w tym pierwszym gameplayu z Battlefielda 4. No to oni się na pewno tym wzorowali. No założę się, no słuchajcie, no. No daj, ściągnął Activision.
Good. Can't wait for this asshole someone else's problem.
Yes.
Tylko szkoda, że zrobili to lepiej. <laughs>
Mason.
Hudson, where the hell have you been?
Are you at the checkpoint?
Sirs, your transportation's ready. This way, sir.
Dobra, gadajcie sobie, gadajcie, wsiadaj, ja chcę do
Do you still have the precious cargo?
Yes.
Humvee wsiąść.
But who the hell is Nexus target?
Pojeździć sobie, postrzelać do paru.
What's more important than objective false prophet?
Zaraz, ja strzelam do Rusków czy do Arabów? Bo ja już nie wiem.
You have to trust me, Mason. You have to. Hudson out.
Ambulancja, a to chyba jacyś, nie wiem co to jest.
I may have questioned more.
Woods, you in position.
They're moving to the roof of the south building. Fucking comms!
This way!
Dobra.
Everything is ready! No one must know I betrayed him.
Him? Hudson, who is Nexus target? Hudson!
Barrett M82 kaliber 50.
ETM Woods.
Ho, ho, ho.
Nexus target is Raul Menendez.
I teraz uwaga, bo będzie spoiler!
You should have told us, Hudson. You should have told us.
Otóż ten, do którego mam strzelić, to jest Mason.
We are ready. Bring him out.
I nie wiem jak zrobić, żeby on przeżył.
They're bringing the son of a bitch out.
Czy ja mam mu w nogi strzelać, jest ich dwóch.
Confirm visual.
Teraz mogę parę razy skończyć grę.
End this now, Woods. Shoot him in the fucking head!
Now, Woods! Now!
Udało mi się? Jest! Udało mi się, dobrze. To teraz zakończenie gry będzie co najmniej dobre.
What are you looking so smug about?
Oj, to jest właśnie fajne w Black Opsie. Taka dość... Nie jakaś taka słaba fabuła, bo jest nawet dobra.
The fuck is going on?
To mi się dość podoba tak nawet.
What's going on here?
Na przykład to był taki dość zwrot akcji.
No.
No się już tak się domyślałem mniej więcej, ale już tak dopiero później się dowiedziałem całkiem.
Mason!
Fool.
You bastard!
Menendez.
Fuck!
A, i dlatego jeździ teraz na wózku. Okej. Okay. W drugą nogę mu strzeli, to jest dobre. To by wył do księżyca. Twardziel.
Uuu. Ktoś się dowiedział prawdy.
Your best friend, Alex Mason, is dead. By your own hand. Do you understand why?
He was gonna kill David.
Because you must suffer, as I have suffered. Now one more must die. You, Woods, or David. Make a decision now, or in 10 seconds you're all dead.
Woods, I can't. I have two kids. They... Fuck! Okay, me! Do it! Do it!
Dobry jest ten będę. I będzie w kolana strzelał. To jest psychol.
Your life will be consumed by absolute loss. Then and only then will you understand what you have done to me. I will not kill you, boy. Not like Woods. You will suffer with me. And then one day, you will see this pendant again. Hmm? And you will remember everything you saw and felt tonight. You will remember all the years of anger and pain. And when you do, David, please come to me.
Skąd on go tu wziął, to ja nie mam pojęcia. Dobra. No to na tym zakończę mój dzisiejszy gameplay. Cześć.
It wasn't your fault.
No już się tutaj... No dobra, tego nie będę nagrywał. No tak już mówiłem, cześć, do następnego odcinka. Może nagram coś z multiplayera. Się zobaczy.